Siemanko YouTube, dzień dobry, słuchajcie, dzisiaj newsa o cywilizacji 7 jako takiego nie będzie, ale o cywilizacji 7 będzie ten materiał, a mianowicie porozmawiamy sobie o obawach, moich obawach odnośnie najnowszej produkcji studia Firaxis. Zaczniemy sobie od takiego delikatnego, nie polecimy z grubej rury, do grubej rury sobie przejdziemy, mianowicie cena pakietów. I teraz jakkolwiek nie o samą cenę mi chodzi, bo tutaj mamy sobie 300 zł za wersję podstawową, 429 za wersję Deluxe i Founders Edition za kwotę 550 zł. Chodzi mi o zawartość tychże pakietów, a konkretniej wzbudzanie jakby sztucznego FOMO. Mianowicie wersja Founders Edition, czyli ta najdroższa, będzie miała w swoim pakiecie dwa zestawy liderów, lider paka, innymi słowy będzie posiadała, prawda? Jak sobie możemy zobaczyć tutaj dwa warianty przywódców wersja Deluxe, to jest ok, ale wersja założycieli też będzie posiadała jakby dodatkowe dwa warianty przywódców. I teraz co jest w tym takiego kontrowersyjnego, co mi się nie podoba? Mianowicie limit dostępności, tak, który nas ogranicza. Będzie ten pakiet Founders Edition dostępny tylko do 28 lutego. Kupią teraz, zanim przejdzie do historii. I teraz mamy sytuację taką, że dany lider, każdy lider w Civce 7 posiada swoje dodatkowe, jakby, znaczy dodatkowe, posiada swoje bonusy, tak? Bo wybieracie sobie cywilizację i wybieracie sobie osobno lidera, czyli możecie sobie grać na przykład Egiptem, a jako lidera sobie wziąć na przykład Pachakutiego. Nie ma w tym żadnej jakby przeszkody. I teraz taki lider Pachacuti, załóżmy hipotetycznie, że jest dostępny tylko w tej wersji Founders Edition, prawda? Za bagatela 550 zł, licząc sobie kwotami na Steamie, nie? Tym się posiłkując. Jak sobie wejdziemy w takiego lidera Pachakutiego, pokażę wam o te bonusy, o które mi chodzi. Wstrząsający ziemią na przykład dla niego, nie? Wszystkie budowle zyskują premię żywności za sąsiedztwo gór, to jest jeden lider bonus. Tutaj all buildings receive a food adjacency for mountains, ok. A drugim bonusem jest, proszę ja was, lider bonus do specjalistów, że przyległe góry nie mają, nie ponosimy kosztów jakby, nie trzeba płacić zadowoleń za utrzymanie specjalistów na polach sąsiadujących z górami. No to jest lepiej przetłumaczone niż ja bym to próbował zrobić. I problem w tym jest, słuchajcie, taki, że wzbudza to sztuczne FOMO. Mianowicie premiera jest 11 lutego, w sensie ta prawdziwa premiera jest 6 lutego de facto, tak, tylko później jest po prostu gra, powiedzmy, tańsza. Bo musicie kupić sobie wersję tą droższą, żeby sobie tego 6 lutego jakby zagrać, nie? No to mów, powiedzmy sobie szczerze, że premiera jest jakby 6 lutego, a discount 11, bo od 11 możecie grać, kupując wersję za 300 zł. I teraz sztuczne FOMO Sztuczne wzbudzanie presji na konsumentach jest takie, że no właśnie kupicie sobie, załóżmy hipotetycznie, tą wersję za 300 zł. Tak, no i pogracie i gra wam się spodoba na przykład i będziecie chcieli sobie ją ulepszyć. No to spoko, mamy taką możliwość, ale tylko do 28 lutego. Inaczej stracimy dostęp do tych dwóch dodatkowych jakby liderów, w sensie nie tyle liderów, co ich odpowiedników, nie? Bo niektórzy liderzy będą mieli właśnie dwie wersje, czy nawet może i trzy wersje. Znając Firaxisa, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby to w DLC-ku dodać dostępne. I teraz 28 luty, finitos, nie możecie tego kupić. Dlaczego? Dlaczego Firaxis nie zostawi po prostu sobie tej wersji Founders Edition do kupienia, nie wiem, później, że sobie chcecie na przykład za parę, albo nie, może nie tyle Founders Edition, co żeby dać możliwość graczom kupna tych liderów, tylko w późniejszym okresie, niech to będzie za pół roku, za rok nawet, no nie? Bo w przypadku wersji Deluxe tak wydaje mi się, że jest, jeżeli dobrze kojarzę, że rzeczywiście będziemy mieli możliwość dokupienia tego, co zawiera ten pakiet, czy ulepszenia sobie tej wersji naszej podstawowej do tej wersji Deluxe w nieograniczonym odstępie, w sensie od jakiegoś okresu, ale będzie ta możliwość, nie? Nie jest tak, że do na przykład tego 28 i potem już koniec, no bo to jest FOMO. Rozumiecie? Załóżmy, że nie macie kasy akurat w danym miesiącu już, bo się wyprztykaliście na tą wersję podstawową, a chcielibyście w to grać, bo gra wam się spodobała. No i dlaczego taki ruch chamski na pieniądze? No właśnie, Firaxis, ha? Obawa numer 2. Załóżmy, że ta pierwsza była takim średnim pułapem, teraz sobie delikatnie zluzujmy i przejdźmy do takiej, no powiedzmy, że delikatnej, delikatnej obawy, mianowicie ilość graczy w rozgrywce. Ponieważ jak sobie zerkniecie na najczęściej zadawane pytania, to jest na stronie głównej Cywilizacji 7, ok? To jest takie pytanie, czy Sid Meier's Civilization 7 obsługuje crossplay? No i tak, obsługuje fantastycznie, zajebiście, tylko jest tutaj sobie gwiazdeczka, adnotacja. Jak sobie tutaj przelecimy, to możemy sobie przeczytać, proszę ja was, tutaj coś takiego. Na konsolach Xbox, PlayStation i komputerach PC w epoce antyku i epoce odkryć może grać maksymalnie 5 graczy, a w epoce nowożytnej maksymalnie 8. No i moja obawa jest taka, bo to nie jest tak dokładnie, dosadnie wytłumaczone, że 5 graczy żywych, czy w sumie 5, nie? Wiecie, jeżeli 5 graczy żywych, no to jest to do przełknięcia, aczkolwiek i tak jest to ograniczenie w stosunku do wcześniejszych części. I jest to najprawdopodobniej związane właśnie z tymi cholernymi dynamicznymi cywilizacjami, no bo w epoce antyku mamy 10, w epoce eksploracji mamy też 10 i w epoce współczesnej też mamy 10 cywilizacji. No jeżeli sobie kupimy wersję Deluxe, no to tam gdzie będzie chyba wtedy 31 albo 32 cywilizacje w sumie overall, nie? Póki co, z tego co wiemy. Można by sobie zadać pytanie, dlaczego w epoce nowożytnej może grać maksymalnie 8 graczy? No i szczerze, według mnie, na logikę to biorąc, jest to związane właśnie z dynamicznymi cywkami, że mamy ich 10, 10, 10 i jakby technologicznie dla nich łatwiej jest zrobienie, że zaczynają sobie od 5 do samego końca, bo jest więcej możliwości. Gdyby dali 8 na samym początku, no to już jakby te możliwości by się jakby zmniejszyły. Może to kiedyś powiększą, może nie, ale dla mnie aktualnie to jest niejasne. Jeżeli to znaczy, że 5 graczy ogólnie, czyli my i 4 AI, i to jest maks, jaki możemy z tego wyciągnąć, to jest po prostu, kurde, dramat. To jest wtedy dramat. Jeżeli 5 graczy prawdziwych plus ileś tam AI, no to jest to jakby do zaakceptowania, aczkolwiek gdzieś delikatny zgrzyt gimperowski zostaje. Obawa numer 3. Z niskiego pułapu przechodzimy sobie z powrotem, wracamy na średni, czyli taka średniaweczka. Religia. Religia, a konkretniej możliwość posiadania religii przez każdego z graczy. Nie ma znaczenia, jaką sobie taktykę czy strategię obejmiecie, każdy i tak będzie mógł założyć religię. Nie ma tam żadnego wyścigu, że gracie w 8 osób i religii możecie założyć tylko 4 i musicie się spieszyć, bo inaczej wam ktoś zablokuje możliwość w ogóle założenia religii. Już nie chodzi nawet o bonusy, bo w tym wypadku to tylko bonusy do danej religii. Zakładacie religię sobie w dowolnym momencie, kiedy tylko chcecie i ta religia jest permanentna. Czyli nie możecie jej stracić. Wasze główne miasto, wasza stolica zawsze będzie posiadała religię, którą założyliście. Mam nadzieję, że to nie jest jakaś tutaj cholerna ideologia wciskana tutaj do cywki, bo czasem mamy takie, że każdy jest płatkiem śniegu i nie można nic złego na nikogo powiedzieć, bo każda krytyka to już od razu hejt. Mam nadzieję, że w tym wypadku no nie jest to spowodowane tym, że ej, nie wolno religii niszczyć, bo to jest złe i nie wolno źle się wypowiadać, każdy ma prawo do wierzenia w co się chce. Chociaż to tak trochę brzmi teraz, jak się nad tym zastanowię. I każdy warunek zwycięstwa jest związany z religią. W sensie religia daje bonusy do zwycięstwa, jakie sobie obierzecie. I to sprowadzi się troszeczkę do takiego schematu, że każda rozgrywka będzie się toczyła na takiej zasadzie, że najprawdopodobniej i tak każdy z graczy założy religię. Tylko że będzie się różniła bonusami, jakie daje, no bo kto pierwszy, ten lepszy, no nie? I strategia, jaką sobie obejmiecie, i tak gdzieś, czy to będzie militarne zwycięstwo, czy to będzie naukowe, czy to będzie kulturowe, czy to ekonomiczne, to gdzieś tam zawsze ta religia będzie występowała, ponieważ bonusy, jakie wam daje poprawia warunki zwycięstwa, żeby się do tego doszli, no to jest po prostu zbyt wysoka, żeby to sobie olać. Obawa numer 4. Utrzymujemy się na średnim poziomie w dalszym ciągu, dopiero eskalować będziemy później. Mianowicie każdy fan cywilizacji, czy każdy, kto w cywilizację grał, raczej tutaj zdziwiony nie będzie, mianowicie sztuczna inteligencja. Mamy tutaj informację na jednym z paneli Firaxisu, że oni nad tą inteligencją, sztuczną inteligencją pracują bardzo mocno, że w to włożyli bardzo dużo surowców i siły roboczej, więc teraz to będzie najlepsza sztuczna inteligencja, jaka kiedykolwiek w serii cywilizacji zawitała. Jakby to wyglądało w cywilizacji 6 i czemu ja się o to troszeczkę boję? Mianowicie, że niezależnie od tego, jaki poziom trudności sobie wzięliście od poziomu księcia bodajże, czwartego poziomu, tak, do góry, no to trudność polegała na tym, że po prostu AI oszukiwało, mianowicie nie podejmowało lepszych decyzji strategicznych, taktycznych itp. itd., tylko miało przewagę w postaci surowców i bonusów całego inkomu, jakie dostawała. Oni sobie zaczynają od razu z jednymi na przykład osadnikami, sobie mogli założyć miasto, czy nawet chyba z dwoma na deity, czy na najwyższym poziomie trudności, z robotnikami, z większą ilością wojska i na tym polegał jakby stopień trudności w cywilizacji 6. I mam nadzieję, że w cywilizacji 7, tak jak Firaxis tutaj się zobligowało, że to będzie rzeczywiście najlepsza sztuczna inteligencja, jaka kiedykolwiek powstała. No obawa właśnie wywiązuje się z tego, że w poprzednich częściach no, sztuczna inteligencja była do dupy, powiedzmy sobie szczerze. Obawa numer 5, słuchajcie, czyli kryzysy. Na końcu każdej epoki występuje coś takiego jak kryzys, czyli wszystkie cywilizacje na całym świecie zostają dotknięte jednym losowym kryzysem, jednym z trzech tutaj dodam. Nie wiemy, który się wylosuje, ale jakiś się wylosuje i on będzie dotyczył każdej cywilizacji, każdego gracza żywego oraz każdego gracza AI. Nie będziemy tutaj sobie rozmawiali o każdym jednym poszczególnym kryzysie, skupmy się na przykład na kryzysie barbarzyńców, który sam w sobie jest taki totalnie z dupy, mi się wydaje, i taki ekstremalnie nudny. No bo wiecie, prowadzicie sobie cywilizację, rozbudowujecie się, wszędzie jest puściutko, czyściutko i nagle bang, najazd barbarzyńców na każde wasze jedno miasto, jakie założyliście, czy to wy, czy to wasz przeciwnik i musicie się po prostu przed tym bronić. No to jeżeli już wiecie, że taki kryzys może nastąpić, nastąpi, to się na to jesteście w stanie bardzo łatwo przygotować, bo wystarczy mieć po prostu jakieś tam wojska militarne, a i tak z reguły warto je mieć, chociaż no nie wiem, jak to będzie wyglądało w cywilizacji 7, ale zawsze z reguły warto jakieś jednostki militarne mieć. No i później stajecie przed wyborem jakiejś karty, w sensie doktryny, które będzie wam dawało minusowe przez ten kryzys spowodowane Jakieś debuffy, jakieś po prostu kary, tak? I taka kara jest obowiązkowa. I teraz jedyną, widzieliśmy, że jest jedna tylko karta doktryny, która jest stricte jakby powiązana z tymi właśnie z tym najazdem barbarzyńców w momencie, jak ten kryzys barbarzyńców jest. Od tego zacznijmy, nie? Czyli na przykład, że wasze wojska kosztują o 100% więcej golda. Taki macie wybór. Albo macie wybór jakiś taki typu jedno zadowolenie mniej we wszystkich waszych miastach i osadach. No i musicie wybrać jedną z takich na przykład czterech doktryn, co nie? Która, no tą karę, która będzie z wami przez czas trwania tego kryzysu, no to logiczne jest, że wybierzecie sobie taką karę, która będzie dla was no najmniej dotkliwa. No to na logikę, jeżeli mamy najazd barbarzyńców i będziemy produkowali w tym czasie troszeczkę więcej wojska, w zależności od skali tego najazdu, no to nie wybierzemy sobie karty, która zwiększa dwukrotnie koszt naszych jednostek militarnych, prawda? Tylko weźmiemy sobie kartę, która zmniejsza o jedno zadowolenie we wszystkich naszych miastach i osadach. No i dlatego to jest dla mnie totalnie nielogiczne, już abstrahując od tego, że absurdalny wydaje się kryzys w postaci najazdu barbarzyńców. Szósta, a zarazem ostatnia obawa, teraz słuchajcie, eskalujemy wysoko z poziomu średniego, wypierdala nas do góry pod sam sufit. Jest to przejście z epoki antyku do epoki eksploracji. I teraz zacznijmy sobie od samego początku. Mianowicie najgorsze w tym jest to, że zostajemy zaszufladkowani, jeżeli chodzi o sandboxowość rozgrywki. W sensie staje się ona wtedy bardziej prostoliniowa, bo oto kończy nam się antyk i dla wszystkich graczy zaczyna się epoka eksploracji. Czyli każdy będzie sobie badał technologię żeglugi tak, żeby wypłynąć sobie na odległe krainy. Bo gra zaczyna się tak, że każdy zaczyna na jednym kontynencie i jesteśmy ograniczeni tylko do tego jednego kontynentu. Nie możemy sobie na przykład zbadać, hej, ja bym sobie chciał teraz wypłynąć na dalsze lądy, bo ten, który mi się trafił tutaj, jest chyba do dupy, albo widzę, że moi przeciwnicy zostają na tym kontynencie, nikt nie fatyguje się, żeby gdzieś wypłynąć, zbadać coś nowego, to będę pierwszym, który wypłynie na inne kontynenty i sobie je pozajmuje, prawda? Zagramy sobie tak troszeczkę taką tutaj morską giereczkę. No tutaj niestety kończy się epoka, zaczyna się kolejna bach, nagle wszyscy mogą sobie wypływać i zaczyna się taki pseudo wyścig, prawda? No i tutaj pojawia się też problem balansu. Mianowicie mamy cywilizacje, które dostają bonusy do żeglugi, ogólnie mówiąc, no nie? I co w tej sytuacji z innymi cywilizacjami, które nie posiadają tych bonusów, tylko mają bonusy na jednym, znaczy nie żeglugowe, tylko to inne, no, które wykorzystamy sobie na jednym kontynencie. Jak mamy epokę eksploracji i rozpoczyna się ten wyścig, no to na logikę te, co mają te możliwości i bonusy do żeglugi, do bitew morskich, do pływania itp. itd., no to będą faworyzowane pod kątem zajmowania tych nowych lądów. A najprawdopodobniej, skoro mamy epokę eksploracji, to każda cywilizacja, każda rozgrywka będzie wymagała od nas, żebyśmy do tych nowych lądów popłynęli, żeby zwiększyć swoje szanse na zwycięstwo. No wygląda to bardzo słabo, ale ja bazuję tylko na tym, co zostało nam przedstawione. Ja w Cywilizację 7 absolutnie nie miałem jeszcze możliwości zagrania. Teraz słuchajcie, żebym nie zabrzmiał też źle, ja na Cywilizację 7 czekam i materiały z Cywilizacji 7 na kanale będą się pojawiały. Po prostu mój hype od ogłoszenia Civki 7, czyli od pułapu takiego wysokiego, z każdym jednym ich panelem gdzieś tam bardziej, znaczy delikatniej lub bardziej gwałtownie spada w dół. Na razie utrzymuje się na takim poziomie, powiedzmy, no czekam, żeby wyszło, bo chętnie to sprawdzę, ale no, bo graficznie mi się podoba, gdzieś tam jest parę fajnych zastosowań, ale mówię, nie podoba mi się to, że odchodzimy od tej sandboxowości i przechodzimy do takiej prostoliniowej rozgrywki. Dobiliśmy, słuchajcie, do sufitu, ale jeszcze ten sufit możemy spokojnie przebić na kolejnych panelach, bo jeszcze została przed nami epoka współczesna. Dajcie znać, co wy myślicie na ten temat, czy zgadzacie się z moimi obawami, czy jednak wręcz przeciwnie, może gdzieś się pomyliłem, może gdzieś pierdolnąłem jakąś głupotę. Napiszcie komentarz, jak się podoba materiał, dajcie kciuka lub lajka, chociaż to jest to samo, subskrypcja, jeżeli tego jeszcze nie robicie, żeby ten kanał był tak duży jak inne tego typu kanały i słyszymy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!